Cringe, gdzie na
Co tam, Nessie, witam.
NESSY096. 5 złotych. Hej Mandzio, to mój pierwszy donate, widziałeś Insta Roberta z Abstrfi o tobie i Zebo, odniesiesz się, pozdrawiam idola mniej niż 3 PS, donate wysłany przez Tip and Donate się nie wyświetli, więc wysyłam drugi raz.
O, Robert stawił Insta. O mój Boże. O Jezu, nie widziałem. Bo ja mam problem, bo ja Pasuta w pewnym momencie... Bo ja śledzę Pasuta na Instagramie, bo jestem jego kumplem, ale kliknąłem nie pokazuj mi od niego treści, ponieważ on zaczął wrzucać w pewnym momencie 50 Instastory dziennie. Zatem ja nawet nie wiem, że coś wrzucił na mój temat.
Film i jakby ale części dzieciaków się nie podoba, bo myślą, że my serio zrobiliśmy to jako lepszą wersję tego teledysku. I jakby kurwa no mocarne są, ale to są chyba dzieciaki po prostu takie, które wiesz, się, wiecie, kurwa wiesz, jarają się ekipą i tak dalej, Frizem i jakby uważają to za jakiś atak w jego stronę, gdzie jest całe półtorej minuty wyjaśnione na początku, kurwa, żeby to skumać, że to my z siebie się śmiejemy, ale chuj na kanale Abstrachuję, jak macie do spierdolenia, zmarnowania bez powrotu, nie oddam wam
Jezu, jak Robert się wkurwia. Dlaczego Robert się tak wkurwia o to, że ktoś uważa, że jego żart jest nieśmieszny? D dwukropek. Jaki wkurwiony jest!
w tych 5 minut, one są po prostu przejebane to. Ja to mam w dupie generalnie dzisiaj, normalnie bym się trochę przejął pewnie, ale młoda miała operację.
Kurwa.
Cześć, widzę tam w komentarzach, że atak na nas trwa.
A tak.
Jakby ja...
Ty, ale zobaczcie, jaki świeżutki jest Robert. Chyba świeżo po saunie wziął sobie prysznic.
Mnie ten film bardzo bawi. Coraz bardziej mnie bawi. Ciężko nad nim pracowaliśmy, to się wydaje takie proste tylko. Jakby to nie jest tak, że jak robiliśmy inne filmy, to nie mieliśmy hejtu przez ostatnie pół roku, bo mamy gigantyczny. Ja tam nie marudzę, ale po prostu tylko zaznaczam, że jakby to
A może jest przed sauną dopiero.
się nie zmienia, jaki byśmy film nie wrzucili, więc jakby ludzie, którzy udają, że no to się wam nie udało, to teraz wam napiszę zły komentarz. Nie, od pół roku są same złe komentarze, więc jakby co byśmy nie robili, więc
O nie, Boże, to brzmi jak... O nie! O nie, Robert! Robert! Robert, jedna wiadomość, kończę streama, przyjeżdżam do ciebie i rozpalamy sziszkę. Spokojnie, Robert, nie mów tak, że od pół roku, nieważne co robić, i tak będą złe komentarze. O nie, Robert.
come on, bądźmy przynajmniej szczerzy w tej kwestii i otwarci, że co nie zrobimy, to jest źle, mimo że się staramy. Więc no, po prostu śmieszne, jak ktoś udaje teraz samodzielne myślenie, a tak naprawdę przypisuje tylko komentarze. Chociaż rzeczywiście są ludzie, którzy są z nami i jakby z nimi, dla nich to robimy wszystko i tyle. Taka prawda. Chciałem jeszcze podziękować Piotrkowi, który to montował, który teraz czyta, że to prosta robota na green screenie, a chłop siedział ze 2 dni, kurwa.
I tam słuchał tej ekipy, więc
Jezu, jaki on jest smutny w tym głosie, w sensie ja nie mogę, ja nawet się zaśmiać nie mogę, cokolwiek nie mogę, bo ja słyszę, jaki on jest sadgę po prostu w duszy swojej.
no pozdro Piotrek. I jeszcze widziałem komentarze, ludzie biorą na serio to, co powiedziałem, że nie zadajemy się z mniejszymi youtuberami, gdzie my żeśmy przez te 9 lat prawie wyprodukowali z 15-17 kanałów. I to byli właśnie tacy mniejsi zawsze ludzie, zawsze kurde, zawsze prawie
Nie no, wcześniej się nie zadawaliście z mniejszymi youtuberami, z nikim się nie krosowaliście. Jeden z waszych pierwszych crossów w historii Abstra to było mniej więcej. I w ogóle w tamtym okresie 2017 dopiero się zaczęliście crossować, a wcześniej to tylko wasze własne kanały było i Wardęga.
mniejsi, ale dla nas nie byli mniejsi, bo byli po prostu youtuberami, byli dobrymi ziomkami. Mnóstwo, zresztą jest mnóstwo takich filmów na kanale, więc ja nie muszę się tutaj bronić. Tylko po prostu ktoś, kto nie zna naszej historii, gdzieś tam pół roku temu jakiś film obejrzał i teraz po prostu jedzie ze wszystkim. No niesamowite, że ludzie nie potrafią kliknąć w film i zobaczyć, że mamy kilkanaście filmów, gdzie właśnie z nowymi twórcami, nowych twórców pokazujemy naszej widowni. Oczywiście Igora nie produkowaliśmy, tylko go się z nim krosowaliśmy po prostu, jakby Igor sam się produkował, więc najpierw były takie kanały, a potem już produkowaliśmy, ale najpierw żeśmy mnóstwo
Igor Ignacy. Igor jako przykład. Igor jako przykład, z którym... Oh. Tylko jaki będzie kolejny przykład? Dla pieniędzy? <laughs> Kogo później?
robili współpracy i nikt nie musiał być większy. Więc kurwa, check your kurwa history. Chciałem powiedzieć, że Abstrachuje i Sentino są na czasie. Czy to kurwa 2016? Oglądałem Mandzia właśnie, który jakby oglądał nasz film i kurwa tak próbował się nie zaśmiać. I to musi być smutno nagrywać komentary i jakby nie móc się śmiać w momentach, w których chcesz, bo wiesz, że widzowie oczekują jednak określonej linii wobec tego, co robimy teraz, więc
Nie, Robert, ja się nie zaśmiałem, dlatego, że to nie było po prostu śmieszne. Ale to, że się uśmiechałem i podśmiechiwałem, to dlatego, że to było żenujące, Robert. Kurwa, Robert, wasza komedia jest obecnie żenująca. Ona nie jest śmieszna, jest żenująca. Mieliście ten filmik z MMA, z Lil Masti i on był, nawet dało się uśmiechnąć przy nim, był fajny montaż, na tego czarka zbliżenia, to było fajne. Ale no wasza komedia ostatnio, Robert, jest żenująca po prostu, to o to chodzi.
Mandzio, co do sziszy. Palisz żel, kamienie czy tytoń? Strze chat i Zebo.
Teraz już nie palę, ale tytoń.
Dwóch idoli Mandzioł.
musi być zjebka. Nawet jakby było dobre, to jest takie... No tak, no to by było śmieszne, no ale jak myślisz o tym wszystkim, analizujesz, to już nie jest śmieszne. No wiadomo, jak się ogląda filmy komediowe, to się kurwa najpierw analizuje, czy to jest śmieszne, a potem człowiek się śmieje do Mandzio i Zebo, weźcie kurwa zamiast się ze mnie kurwa nabijać i szydzić, to nagrajcie ze mną takie komentary, bo ja też bym coś takiego chciał nagrać. Ja chętnie
Robercik bardzo chętnie. Ja bardzo chętnie, Robercik, z tobą komentary robię. Dzwonisz na Discordzie, oglądamy jakieś filmiki, sobie komentujemy. Zajebiście.
Let's go. Zeba też namówię, mimo że mówi, że podziękuję. Jak ona mówi, spokojnie.
Do was przyjdę, zrobię wam zasięgi.
Nie, to tak, to Robert, to w tą stronę nie działa. Ani ja tobie nie zrobię zasięgów, ani ty mi nie zrobisz zasięgów, Robert. Szczególnie wy nie zrobicie <laughs> już.
Mam nadzieję, no. Bawił mój film.
Który?
Ten, tylko szczerze, ten z ekipą.
Ja nie wiem, był.
Podobał ci się?
Nie dotykaj mojej twarzy, bo ją posmarowałam.
No widzicie, ona mnie nienawidzi, a jej się podobał.
Ale to, że powiedzieliście to chwilę później, to jaki to... To, że powiedzieliście to sami chwilę później, to oznacza, że mieliśmy w głowie ten sam żart. To jaki to miał być argument? Robert, porozmawiaj sobie z Pawłem. Ja trochę rozmawiałem z Pawłem. I to nie jest tylko moja opinia, Robert. Porozmawiaj ze swoim otoczeniem na temat tych filmów. Ja ci, Robercik, ja ci życzę jak najlepiej z tym kanałem. Tylko kurwa, Robert, na chwilę obecną robicie taką żenadę straszną. W sensie, ja nie wiem, jak bardzo ktoś musi być zjarany, żeby się z tego śmiać, Robert. W sensie, ja nie wiem, na czym to trzeba być, żeby się z tego śmiać po prostu. To jest poziom kolegów na chwilę obecną. Robicie kolegów, Robert. Robicie tego, Kiśla. Nie, jak on się nazywał ten? Kisiel, Fisiel, jak on się nazywał ten, co kopiował ich? Pamiętacie czat? On chyba był Kisiel. On chyba był Kisiel. On był chyba Kisiel. To się właśnie o to chodzi, że ciężko jest się z tego śmiać, jeżeli się pamięta właśnie to, Robert, że pamięta się waszą historię i się zna was jako ludzi, i się pamięta tą historię dokładnie, i się pamięta, jak wytworzyliście te filmy, i pamięta się, z czego wyście się naśmiewali i z czego wy szydziliście, i że teraz staliście się tym, z czego szydziliście wcześniej, to dlatego to nie może być śmieszne. Ja miałem nadzieję, Robert, że wy to robicie takie filmy po to, żeby ten inwestor z was zrezygnował, żebyście zaczęli robić filmy niezależnie, żebyście otworzyli kanał Robert Pasut, żebyś zaczął robić to na własną rękę, żebyście zrobili Abstra 2.0 bez inwestora, powrót do korzeni, robicie śmieszne scenki, pokazujecie, jacy zabawni chłopacy jesteście, jakie zajebiste scenariusze potraficie napisać i robicie nowy humor. A powoli, Robert, tracę nadzieję, że to nie jest sprytna taktyka, żeby wypierdzielić od inwestora, tylko wy naprawdę myślicie, że wszyscy nie rozumieją waszego po prostu humoru. Może nie rozumiem humoru. No mnie nie śmieszy, w sensie... Trzymaj się.
LUKIT48. 5 złotych.
Lukit, pozdrawiam.
Siema, pozdrowisz?
Pozdrawiam. Trochę jak Naruciak brzmi. Trochę. Trochę.